Siema, z tej strony strixq, a to jest film informacyjny, który jest dość potrzebny, by nie było komentarzy w stylu: gdzie jest Death Trigger, gdzie jest Card Heroes? Już wszystko mówię. Ogólnie teraz mój kanał będzie bardziej, jak to się nazywa? Nazwa. Będzie bardziej w stylu robię miasta niczego, robię różne inne głupie rzeczy. Tak jak na przykład ten film z awokado. Takie filmy teraz będą normą. I na pewno nie będzie już tak dużo gameplay. No jakieś tam małe gameplaye będą. Oczywiście nie będą z wprowadzeniem, że siema, z tej strony strixq, to jest ta gra i będę wam przez cały odcinek jeden tłumaczył, na czym ta gra polega. Po prostu najczęściej te odcinki z gier będą się nazywać Walka z nudą, bo co mam nagrać, jak mi się nudzi? Właśnie po prostu gram, nagrywam to i macie taki format. Później nagrywam Miasto Niczego i głupie parodie. Ale na pewno Miasto Niczego nie będzie w takich hurtowych ilościach, że <clears throat> tak jak kiedyś, że... Bo kiedyś to robiłem, że tak. Nagrywam Miasto Niczego, robię wam odcinek, kasuję odcinek Miasta Niczego, on się robi na YouTubie, a później okazuje się, że wystąpił błąd i tego Miasta Niczego nie było i dlatego tam, gdy było Miasto Niczego, to dlatego na przykład był odcinek 4, później 6, później 5. Dlatego, że po prostu musiałem zachować ten balans, żeby nie było, że nagle o super, odcinek nie będzie się zgadzał fabularnie. Ho, ho, ho! Więc tak to niestety musiało wyglądać. <clears throat> Tak samo, to odcinki z Miasta Niczego bardzo długo się robią, gdyż zauważyłem, że normalnie jak gram i robię z tego filmik, to to się tam parę minut robi. A z Miasta Niczego to jakieś 25 minut zostaje, żeby zrobić, więc chyba to rozumiecie. Tak samo. <clears throat> Jak dajecie komentarz, to pamiętajcie, ten komentarz nie musi być, jak to się nazywa? Nie musi, dobra, nieważne. Po prostu to jest mój, muszę coś powiedzieć. Nie będzie już Death Triggera ani Card Heroes. To nie zależy ode mnie. To zależy, czy chcecie Miasto Niczego. Więc tak, Miasto Niczego powraca, ale oczywiście w zmienionym formacie, czyli no zobaczycie to podczas tych odcinków. To był strixq, to było mini info, które jest dość potrzebne. Więc no, na razie.